Ranek, ranek, co by ci ubrać tym jest rzecz? Może mm, ci coś takiego, nie wiem zresztą, może biały t-shirt w końcu. Nie, no taki zwykły, no to nie jest. A może ten? No, ten jest przepiękny, mega fajny. <gasps> Chciałam! Musisz dokończyć czytać gazetkę dalej. Jeszcze to, tak, mhm, chcę być maliną. Mhm, a yeah, mhm, mhm. Oh yeah, o tak. To siebie muszę tutaj odłożyć. No dobra, to teraz leć, yy, przeczytaj. A dzisiaj by się przydało zamontować światła, na które czekałam mega długo. Yy, dobra, to teraz czas tutaj sobie umyć ząbki. Pak, pak, pak.
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Ja jestem od montowania świateł. Pani może stąd wyjść albo pójść do innego pokoju. Ja tutaj wszystko zamontuję.
No dobrze, ja chciałam tylko umyć zęby, no to proszę tutaj zamontować. Ja zaraz, ja zaraz, dobrze, ja zaraz przyjdę i ma być tutaj pięknie.
Ale proszę pani... Dobrze. A, no, zamontowane światła.
Wow, ale ładne, ja zdążyłam nawet już umyć zęby. Przepiękne.
Ale to tylko na razie ten. E, czyli a mam zamontować wreszcie domu?
Tak, tylko jeszcze jakby pan to poprawił tak bardziej. Zaraz zobaczę.
A, no dobrze, tak może być?
Tak, teraz poszłam w łazience. Ja pójdę tutaj do córci sobie.
No to niech pani pójdzie. Córci niech pani opilnuje i gdzie wierzcie pani i na razie to nie jest podłączone do prądu, więc e, proszę uważać. E, raczej proszę tego nie włączać, ponieważ to się nie włącza, tak?
Dobrze, dobrze, no to zaraz zamontuję ja wszystko, wie pan.
No dobrze.
To nawet niech pan już w sumie w salonie wszędzie zrobi, a ja później zobaczę.
Okej, dobrze, do widzenia. E, do widzenia. Z...
Mhm.
Mhm, dobra, wszędzie.
W pokoju ładne. O, tutaj jest piękne. W salonie po prostu muła. Jest, poczekajcie.
A, dzień dobry, właśnie zamontowałem w kuchni. E, dodałem jeszcze roślinek kilka w tym.
O, fajnie, widziałam.
E, mam nadzieję, że się pani spodobało.
Tak, jest piękne. O, tutaj coś świeczy.
Mogę jeszcze zamontować. Tak, wszędzie są jeszcze takie, wiesz, pani lampki, które pozwalają, które po prostu pozwalają ograniczyć światło.
Piękna lampka. Mhm.
Może pani sobie świeczki na stół położyć, tak?
No tak, właśnie, no, no dobrze, no to fajnie.
Na, e, zrobić więcej tych kwiatków, czy nie? Tyle wystarczy.
Nie, właśnie nie potrzebujesz to.
Wie pani, zawsze może pani do nas zadzwonić z innymi, z, w inną sprawie.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Zaraz panu tutaj zapłacę.
Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
Mm, dobrze, teraz może teraz sobie tutaj zamontuję wszystkie kable i no, mam nadzieję, że nie będzie zaraz noc. Ech, dobrze, że dzisiaj miałam wolne. Ech, ale przynajmniej zamontowane. Piękne. Wszystko zobaczę sobie zapadę. Jakby był dzień normalnie. Nie no, resztę światła na razie nie włączę. I tak zaraz muszę iść spać, a więc z takie światła mi są w sumie niepotrzebne. No dobra, no to um, zapalę sobie lampkę. Córciu, słucham. Czemu ty jesteś aż taka poważna? Pobaw się trochę. Ale taka zietka jest poważna, nie ja. A więc nie gadaj mi głupot. Zaraz ci ją zabiorę, oddawaj. Nie, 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 nie skończyłam. Jeszcze jestem na strona. To proszę tak się nie zachowywać. Dobrze. Tylko dokończę. Skończyłam! Teraz mogę ją się dojść tutaj. <laughs> Światło w końcu mamy, wiecie? Tak. No to mama, ja jestem bardzo śpiąca. Jak to jesteś bardzo śpiąca? No tak to. Idę spać. Dobranoc. Ja już w sumie też wyłączę telewizję, lampkę tutaj i się napiję trochę kawy. Zaraz w sumie też już idę spać. Tylko podanuszek, kawuśka. Ach, przepyszna. Teraz po cichu, żeby mnie nie usłyszała. O Jezu, aż tak głośno. W końcu ranek dzisiaj muszę zadzwonić po tego pana, żeby trochę zrobić przemeblowanie, no bo ciuchy to tak <laughs> trochę ich mam za dużo. <laughs> A w ogóle dawno tego nie zakładałam. Znaczy no chyba <laughs> nawet w ogóle. Ale no dobra, no fajne, niby fajne, ale... O, jeszcze to sobie, no... Dobrze, to teraz dzwonię po pana i ciekawe za, czy, za ile będzie.
Dzień dobry.
Halo, przyszłem tak szybko, jak się tylko da. Em, co mam zrobić?
Przemeblować ogólnie tutaj, bo powoli mi się nie mieszczą ubrania.
E, no, dobrze, tylko co dodać? Półki, czy jakieś nowe szafy, czy jak?
Szafy, szafy.
Szafy.
Dobrze. Mhm.
Dobrze, to ja to zrobię.
O, szybko dosyć. <laughs>
No tak, ponieważ my, ja już nie musiałem nad tym myśleć tak jak z tymi lampkami, tylko mi pani powiedziała, jak ja mam to przemeblować.
Mhm.
I dodaliśmy tutaj szafę.
No i dobrze, mam nadzieję, że ona starczy.
Ojeju! Upadłem.
<laughs> Dobrze, no to dziękuję bardzo panu i do widzenia.
Ale gdzie są pieniądze? Halo?
Aha, no właśnie, no to zaraz panu dam.
Mhm.
Dobrze, do widzenia. No dobra, to teraz czas w sumie poprzykładać parę ciuchów. Parę. Parę ma oznaczać dużo. Mhm. A więc tak oto chcemy zrobić. Żeby tu było trochę <laughs> miejsca. Nie, nie chcę mi się przebrać. Aktualnie to ja chcę tutaj sobie poprzykładać. Może to nie będzie za piękne, ale tutaj parę ciuszków i damy. Mm. Hopla, hopla. To nie moja wina, że mam aż tak dużo ciuchów. Po prostu potrzebuję tylu. Mm. Ja przy okazji odkopałam swoje okulary. I... No dobrze, w sumie jest git. Mi się to teraz podoba. Przynajmniej więcej miejsca. Chciałam. Co tu się stało beze mnie? No, malusie przemeblowanko. Ale fajnie. Coś mogę sobie sama dosięgać. I u, u. Nie chcę się dosięgać. Tacie, uhu, ale mega. Ja, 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 mega fajnie. Tylko ja chyba sobie zamienię o to, żeby było na wierzchu ta piżamka. No dobrze, no to teraz trzeba zapalić światło, chyba że tu nikogo nie będzie. Ja idę do tu, ja jedzie. O Boże, trzeba tu posprzątać. A jutro będzie cleaning day. No ciśnienie po prostu. Później. No, no zakręć się.
Mamo, ja idę sobie gdzieś tutaj posiedzieć. O, gazetka, której już nie dziękuję. To sobie weźmie omleczko. Sobie tutaj wezmę hominia. O. Sobie tutaj posiedzę. Hmm, to teraz nie wiem w sumie, co bym mogła zrobić. <laughs> Fajne. No właśnie, dzisiaj do pracy. O Boże, to już się muszę córcia zbierać. Zaraz sama czy mam dzwonić po sąsiadkę, bo ciocia jest dzisiaj zajęta. Sąsiadka. Dobrze, też dzwonię. No.
Okej, przyszłam jak najszybciej.
No, to super. Tutaj jest córcia, zajmij się nią.
Oczywiście będę ją uczyć matematyki.
Tak! No to ja lecę do pracy, bo się jeszcze zaraz spóźnię.
Pa.
Hej, przebiegłam jak najszybciej. To spoczko, mi to nie robi różnicy. Czy jesteś szybko, czy wolno? No, dzięki. Może dzień dobry.
Dzień dobry.
Może pan chciał poranną kawkę darmową?
Nie, nie, ja tutaj przyszłem kupić marchewki.
No to zapraszam do kasy. Pani, pani, pana obsłuży zaraz tej pani.
Dobrze.
Dzień dobry. Mhm. O, jeszcze nie dowieźli tych zwierząt. Hmm. Dzień dobry.
Dzień dobry, rozglądam się za jakimiś fajnymi rzeczami. Czy pani sprzedaje jakieś kwiaty czy coś?
Kwiaty? No, mamy. Jednego takiego o malusiego albo takiego.
Hmm, nie, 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 to są już rośliny, nie kwiaty. No a na przykład takie skoczki. Wie pani, chodzi o świerszcze. O.
O, mamy.
Świerszcza?
Taka, proszę.
No, myślałam, że są brązowe. Nie, wie pani, ja nie, jednak takiego nie. No to...
Pająk.
O nie, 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 ja się boję pająków.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Uuu.
Wąż?
Nie, pod żadnym pozorem.
A może takie coś.
To coś jest dziwne, nie chcę.
Piesio!
Pies, pieska już mam.
Mm, to niestety...
Nie ma nic innego, ale podobno słyszałam, w gazecie było napisane, że niestety złapali, że ten, że złapali pana, który miał do was dowieźć zwierzęta.
Tak, a czemu?
No, ponieważ okazało się, że pod, że pod pudełkami miał jakieś, nie wiadomo w sumie co.
Mhm.
Mhm.
Pod pudełkami miał zwierzę, które jest zakazane u nas i po...
Może poranna kawka?
Nie, nie. A w sumie mogę, mogę, mogę.
Darmowa oczywiście.
Pod pudełkami było, okazało się, że pod pudełkami jest coś, co niestety było nielegalne, czyli takie nielegalne zwierzę. No i przez to go zatrzymali, ponieważ, ale najprawdopodobniej nawet nie wiedział, że jest nielegalne.
Mhm, rozumiem.
Śmiesznie sobie tak poplotkować, ale no niestety mam taki problem, że, że pani chyba pracuje, nie mogę z panią raczej plotkować.
Raczej mo... No, jak nie przyszedł nikt, no to wie pani, jest nudno, ale może.
No to na przer- no to ja poczekam, że będzie miała pani przerwę, ponieważ bardzo śmiesznie się z panią rozmawia.
Dobrze, dobrze.
To ja poczekam ten, przy tym dziecku.
Dobrze. Ech, może zobaczę, bo ktoś tutaj się właśnie rozgląda tymi elektronicznymi rzeczami. Dzień dobry.
E, no, o co ci chodzi?
Ja?
Jestem twoją przyjaciółką z pracy. Zrobić ci zdjęcie?
A no właśnie, zapomniałam, to ty.
<laughs>
To już wszystko ten. Dawaj.
Ale selfiaczek nam wyszedł.
No, ale lepiej nie róbmy takich rzeczy w pracy, wiesz.
Nie no, co ty? Masz taki, o, fajne zdjęcie.
To ty weź sobie, ja nie dziękuję. Ja już...
Nie, nie chcesz tego zdjęcia?
Nie. Wiesz co, ja poczekam jeszcze może na jakiegoś klienta, bo słyszałam, że ktoś tam kłócił się o pająka, a nie ma podobno żadnych w jakiejś tam okolicy, więc ja może na niego poczekam.
Dobrze. Uuu, na pewno tutaj będą pająki, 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 pająki. Dzień dobry!
O, dzień dobry.
To pani tutaj pracuje?
Słyszałam, że pan chce pająka, mamy.
Oczywiście. Pająki mi się kojarzą z... One wyprodukowują nić, tak samo jak ja z niej szyję.
To proszę, o.
Bardzo fajne. A macie jakieś... jakieś terrarium dla pająka?
Terrarium... Mm. Poczeka pan pięć sekund. Niestety nie mamy.
No to kupię tego pająka i terrarium gdzieś indziej. O nie, moje okulary mi wypadły. Proszę pani, proszę mi dać pająka.
Dobrze, no to ja bardzo panu podziękuję.
Ojeju. <coughs> Mam chrypę, przepraszam. Ej, halo.
Dobrze, do widzenia. Witam. Rock'n'roll! Dawaj tu pająka! No już. Danka, ile on kosztuje? No, tak naprawdę to sto złotych. A, to fajnie, to zaraz przyniosę. Proszę! Dziękuję bardzo, do widzenia. Do widzenia! Uuu!
Dzisiaj miałam trochę krótszą zmianę. A no właśnie, miałam panią, no to zaproszę panią może. Dzień dobry.
O, dzień dobry.
To może panią zaproszę na kawkę, bo tak to nie wypada chyba tak, wie pani, w sklepie.
Tak, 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 będzie świetnie, na kawkę.
To dobrze, no to, to dobrze, no to już idziemy. To skoro już jesteś...
No, a więc wtedy pole arytmetyczne trójkąta wynosi trzy.
Dobrze, już... Dobrze. Ja już nie chcę, proszę, będzie, będzie, mamo, tylko te głupoty.
No dobrze, to ja już pójdę.
Dobrze, my już ci podziękujemy. Pa, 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 pa.
Pa.
No, przepraszam, to była nasza sąsiadka, wie pani.
No, rozumiem. No dobrze, no to... Y, no to ja chyba mogę...
To poczeka pani, ja tutaj zaraz przyniosę pani kawunię.
Dobrze, dobrze.
To proszę się rozgościć, ja jeszcze chwilę porozmawiam.
Aha.
Ja już idę zrobić. Córcia, możesz teraz grzecznie zachować. Ja tutaj jeszcze szybko zapalę pani światełka.
E, dobrze, tylko to mnie chyba oświeci za chwilę.
Teraz?
Dobrze jest, dobrze, dobrze, nie martwi się pani, ja tutaj...
Może tylko będzie lepiej o wiele. Dobrze, dobrze, córcia, teraz możesz się grzecznie zachować i tutaj sobie poczytaj tą gazetkę. I masz tu zostać i być cicho, bo teraz przyszła pani, Y, z którą będę sobie rozmawiać. Boże, nie aż dwie szklanki, tylko jedną. Dobrze, teraz wystarczy. Pani. Mm, już jestem, już jestem.
Aha.
Proszę zejdźcie. No. To proszę tutaj dla pani kawka.
A, dziękujemy. Um, no.
Mm, piesek, no tak, z kotkiem tutaj dobrze.
No to tak.
Ty chodź, wyłaź stamtąd! Przepraszam panią bardzo, ale to jest w ogóle...
Co tutaj się dzieje?
<laughs> Nic. Zostań tam. Ej, już ogarnięte. No to tak, porozmawiamy jakieś godzinkę, dwie i no.
A wie pani, że ten transport to było kilka osób tam transportowało?
Tak.
No i wtedy właśnie ten transport został zatrzymany.
Mm.
W ogóle nie wiem.
To proszę poczekać, to ja tutaj szybko wyniosę szklaneczki. Dobrze się zachowujesz? Tak. Po... Y, tak, już się wrzuciłam, no.
No i nie wiem dlaczego, ale w ogóle oni tam...
Mm.
No nie wiem, czy oni zapomnieli, co można przewozić, czy oni w ogóle nie wiedzieli. To jest dobre pytanie.
Nie wiem, ja o, już się późno zrobiło, widzę ciemno troszeczkę.
No ja mogę już iść.
Nie, mi to nie przeszkadza. Mi pani w ogóle nie przeszkadza, ja, no wie pani.
Nie, ja już chyba muszę iść. Ojeju, jest dziewiętnasta, muszę, muszę umyć się i mam jeszcze robotę. Jezu, zapomniałam. Muszę iść, do widzenia.
Dobrze, dobrze, Daniel. Córcia już? Tak, ale... Hmm. Córka. Idziemy spać, pamiętaj, pokażę wszystko.
Mm. No dobra, ubieraj się w to. Nie. Idź spać już. A! Ciągle zapominam o tej piżamie. <laughs> Ha, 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 ha. Jeszcze tutaj tylko położę, nie zauważyłam. Dobrze, ja też się kładę spać. <gasps>